Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą w świat. Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja. Kiedy biegnie z rozwichrzoną psią czupryną, nos przy ziemi jak tropiciel nisko niesie, odwadze przypomina groźną miną i ogonem w cztery strony świata macha. Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą w świat.
<laughs> Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty.
<laughs>
Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty?
Może jednak ja.